Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć po tytule, chciałabym Was zaprosić na haul z lumpeksu. Mam dużo ciuchów, które w ostatnim czasie udało mi się kupić. Także jeśli jesteście ciekawi, co mam Wam do pokazania, to zapraszam Was do oglądania. Na sam początek będzie generalnie dużo, dużo koszulek, bo jakoś tak wyszło. Więc na początek coś takiego, taka koszulka, to jest koszulka z Zary, taka troszkę krótsza. Taka troszkę krótsza, to jest taki trochę crop top, jest taka oversize, coś takiego i to jest rozmiar L. Następnie zwykły czarny t-shirt, klasycznie w dekolt, w serek, tak jak lubię. Tutaj macie markę. Kolejna jest to koszulka Amisu i jest to rozmiar XL, ale ona, powiem Wam, że wcale nie jest taka duża, jak możecie zobaczyć. I one są fajne, takie wszystkie te topy i wszystkie te t-shirty. One są fajne, dlatego że one są takie przylegające i opinające, więc nie są takie mega luźne, więc są fajne na przykład do spodni z wysokim stanem albo do spódnic. I ta jest właśnie w takim kolorze khaki. Mam jeszcze tutaj też taki, udało mi się właśnie znaleźć dużo takich basiców. Tutaj mam taką białą z Primarka. Ta ma już dekolt taki okrągły, też ta krótki rękaw, bez żadnych wzorów. I jeszcze mam jeden taki top. I ten top t-shirt też jest z Zary, tutaj jest rozmiar M. I on też jest w okrągłym, ma okrągły dekolt, ale ma tutaj takie fajne rękawki. One są takie trochę jakby przecięte po prostu nożyczkami. Bardzo fajnie to wygląda. Następna bluzka, koszula. Nie wiem, co to jest za marka. Coś takiego. I to jest taka bluzko, koszula na ramionczkę, zapinana tutaj na guziki aż do samej szyi.
Pod samą szyję mamy tutaj i to jest takie fajne, bo to jest troszkę rozciągliwe. Ona jest zakończona po prostu klasycznie i też nie jest mocno długa, więc też fajnie się sprawdza właśnie włożona do spodni, czy do spódnicy, czy do spodenek. Jeszcze z takich basiców house, to też jest na ramionczka. Widzę, że mam tu jakieś paprochy. Coś takiego i tutaj ma taki piękny hafcik na zakończenie rękawa. Bardzo ładnie to wygląda. Dodaje takiego uroku. Teraz zmieniamy trochę garderobę i pokażę Wam teraz sukienkę na ramionczkę. Tutaj z taką gumeczką. Troszkę dłuższa, ona jest tak do kolana dla mnie. I to jest H&M. H&M i tu mamy rozmiar 38. Ona jest fajna, dlatego że można ją nosić na ramionczka, ale też można sobie te ramionczka schować. Nawet można je sobie odpiąć, bo one są normalnie tak odpinane jak w przypadku ramionczek od stanika i można ją sobie po prostu nosić w ten sposób. Jest bardzo przyjemna, bardzo ma fajny materiał, dodatkowo bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się ten odcień niebieskiego. Do już takiej opalonej skóry też bardzo ładnie wygląda. I wracamy z powrotem do koszulek. Teraz mam takie szerokie, oversize crop topy i to będą dwa bardzo do siebie podobne i obydwa są z Bershki. I pierwsza taka koszulka, takie tie-dye fioletowe z atomówką i tu mamy Bershkę i to jest rozmiar L, a druga też w atomówki różowa z drugą atomówką i tutaj też tak samo ten sam rozmiar, rozmiar L. Bardzo fajne są te koszulki. Wszystkie te rzeczy są pogniecione, jak możecie zauważyć, ale specjalnie nie prasowałam ich, po prostu wyciągnęłam je z szafy, aby Wam je pokazać. Więc myślę, że mi to wybaczycie. Wszystkie ciuchy są dobrze widoczne, więc nie będzie z tym większego problemu. Przechodzimy dalej. Teraz mam Wam do pokazania koszulę. Jest to koszula na ramionczka, z przodu właśnie z haftem, z tyłu jest klasyczna. Koszula jest trochę prześwitująca, szczególnie z przodu, ponieważ ona tutaj nie ma żadnej No, zabrakło mi słowa. Czego nie ma? Podszewki. O. Ale do białego stanika czy beżowego wygląda spoko. Można też pod spód włożyć na przykład jakiś top na ramionczka i też będzie to fajnie wyglądało. I tutaj mamy mango. Nie wiem, jaki to jest rozmiar. Nie ma tutaj napisane, więc Wam nie powiem. Jeszcze jeśli chodzi o bluzki, już powoli kończymy. Tutaj mam taką bardzo ładną bluzkę też na ramionczka, takie grubsze i ona tutaj ma zakończenie też z takim haftem, też w kolorze khaki. Bardzo ładnie wygląda i z tyłu ma też bardzo fajne wykończenie, ponieważ jest tutaj z tyłu wiązana. Myślałam na początku, że będzie ją można nosić na dwa sposoby, ale jednak tylko <laughs> można nosić ją w ten sposób, dlatego że ona tutaj ma przeszycia na biust, więc no raczej nie będzie to się dobrze układało, jeśli chodzi o tył. Przechodzimy dalej i mam Wam do pokazania dwie też takie same sukienki. To jest sukienka w ogóle z działu dziecięcego. Ona też jest tutaj z tą taką rozciągliwą gumką, więc też fajnie tutaj wygląda na biuście. I ona jest z przodu krótsza, z tyłu dłuższa. I ta ma takie ładne pastelowe niebiesko-zielone kolory i dodatek tutaj białego. A druga jest w takich żywych bardzo kolorach. Pomarańczowy, różowy i biały. I ona też jest tak samo wykończona. Też ma tutaj dłuższy tył, krótszy przód. No i też tak samo jest na ramionczka. <clears throat> I tak, jedna to jest marka Arizona, a druga to jest Kanguros. I już zostały nam ostatnie trzy chyba rzeczy z tego, co tutaj widzę. I mam tak, znowu mam koszulkę z H&M-u. Jest to crop top w rozmiarze M. Biała, w takie kwiatki brązowe. Bardzo ładnie wygląda. Tutaj też ma takie wiązanie fabrycznie, które jest zrobione, więc też fajnie, bo ona cały czas się ładnie nam układa. Nawet do takich sportowych spodenek, jak mam dzisiaj, też bardzo fajnie wygląda. Kolejna bluzka, już taka troszeczkę inna, też bardzo fajnego materiału, jest super miła.
To jest w ogóle marka ASOS, rozmiar 36 i ona jest taka trochę hiszpanka, trochę zwykła bluzka. Prezentuje się w ten sposób. Tutaj są na ramionczka. No i tutaj mamy ten rękawek, tu mamy odkryte ramię i tutaj ona jeszcze miała sznurek do związania, ale prawdę mówiąc ten sznurek nie wyglądał zbyt fajnie. To się wtedy dziwnie tak układało, tu się wszystko zbierało. I ja sobie po prostu ten sznurek wyrzuciłam i ten dekolt się tak fajnie teraz otwiera, bardzo ładnie się układa. No i ona też jest taka krótsza, zwiewna, bardzo fajnie tak na takie letnie, gorące dni i jak najbardziej się fajnie sprawdza. I ostatni top, coś takiego, też taki koronkowy, na ramionczkę, prześwitujący, krótki, też do krótkich spodenek z wysokim stanem, bardzo fajnie wygląda, do jakiegoś beżowego stanika, bardzo, no bardzo tak letnio, zwiewnie, trochę tak festiwalowo. I tutaj to jest też H&M i to jest rozmiar 38, tylko to jest ta seria Divided. I to były wszystkie zdobycze lumpeksowe, które miałam Wam do pokazania. Jeśli Wam się filmik podobał, zostawcie kciuka do góry. Napiszcie też, czy Wy lubicie chodzić do lumpeksu i co ostatnio, jeśli tak, to co ostatnio udało Wam się fajnego kupić. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!